E, siemanko mistrze, z tej strony Razeer, witam was w Call of Duty Ghosts. Zagrajmy sobie dzisiaj Extinction. Dwa tygodnie temu, czy coś w ten deseń, mówiłem, że będzie Call of Duty Ghosts na kanale. Nie jest to co prawda multiplayer, ale Call of Duty Ghosts to Call of Duty Ghosts. Zagramy sobie dzisiaj Extinction. Ja to nowy w internetach jestem, bo tak naprawdę gram już cztery miesiące. Piąty idzie albo już czwarty, nie wiem w sumie jak to liczyć. Listopad, grudzień, styczeń, luty. No dobra, niech, niech będzie, że idzie piąty miesiąc już tej gry. A ja dopiero teraz nagrywam wyginięcie. Mam już troszeczkę przegrane w te wyginięcie, ale jeżeli chodzi o grę, czyli nie grę, tylko nagrywanie, to nagrywam to po raz pierwszy. Mam nadzieję, że w ogóle nie wyjdzie najgorzej. Dobra, wczytywanie mapy mam ogólnie w tej chwili. Mam nadzieję, że zbyt wielkich lagów nie będzie i będzie to w miarę płynnie przez mój P C. Po pierwsze, po drugie przez to, że nagrywam Frapsem. Tak wiem, Fraps, bla bla bla. W najbliższym czasie mam zamiar ogarnąć Actiona i się na niego przerzucić, jeżeli mi się spodoba. Spodoba to znaczy, ben... czyli nagrywanie nim nie będzie mi aż tak mocno obciążało komputera. No dobra, zobaczymy jak to będzie w tej chwili z Frapsem i nagrywaniem tego niezoptymalizowanego shitu, jakim jest niewątpliwie Call of Duty Ghosts. W ogóle grafika to bardzo piękna, ja tutaj musiałem niestety powyłączać różne duperele. W ogóle dałem najniższą grafikę jaką tylko mogę, tylko dałem rozdzielczość na H D Ready, żeby to było w miarę płynnie. Wolę mieć klatki niż e, ładną grafikę, o tak powiem.
Spectre one copies.
Dobra, czekamy na zombie, na zombie, wow. Na te pseudostworki, na kosmitów. Zombie to było w Call of Duty Black Ops i w World at War, tam to dopiero było coś, a to Extinction, oj no jest, nie powiem, jest zdecydowanie gorsze od zombie. Jednak tam zombie jak się grało to było naprawdę fun, a tutaj może i jest, może i jest, ale no nie tak duży, chociaż wątpię. Zresztą w ogóle tak, ten Extinction tak średnio mi się podoba po przegraniu tych kilku rundek, bo w ogóle mam dziewiąty poziom, tak więc przegrałem troszeczkę. No okej, zniszczyliśmy pierwszą falę, pierwszą najłatwiejszą.
Deploying drill. Watch my six.
Wierć, wierć tam. W ogóle jak mi szy- myszka szybko chodzi, to jest dopiero coś. Sterowanie, rozglądanie się. A, i musiałem zmienić to ustawienie myszki. Troszeczkę mnie pocierali, ale już jest okej, już mam full H P. Wow, okej, nice. Czekamy na kolejne stworki. Muszę kupić sobie kałacha, tutaj leży kałach, można sobie go kupić. Ja właśnie sobie go kupię. Uuu, bo mi się po pierwsze ammo skończyło, po drugie to jest dosyć dobra broń.
The drill's under attack.
W ogóle fajną opcją w tym Extinction jest to, że można przejść Extinction, a co do zombie to grało się tyle, ile się dało i się ginęło, ale według mnie i tak zombie jest lepsze. Ej, ej, no kosa nie trafiło, komando nie trafiło w tej grze, no bez przesady. Twórcy mówili, nigdy więcej komando, a tak naprawdę tutaj kosa wchodzi jeszcze lepiej niż w M W dwa, nie mając komando tak naprawdę. Wow. Dobra, muszę sobie ammo wziąć zdecydowanie. Ciorają mnie i to ostro. Fuck this shit. Ciężko jest, powiem wam. To jest dopiero druga wiertnica, czyli drugie te, yy, drugie gniazdo? Czy nie wiem, jak to można w sumie nazwać. A ja już mam problemy. I popsuli mi wiertnicę. A nie, jednak działa. Jednak zdążyło... Zdążyłem zniszczyć to, to gniazdo. To gniazdo. Dobra, P dwieście dwadzieścia sześć. W ogóle jak szybko myszka mi chodzi przy celowaniu. Okej. W ogóle tutaj są punkty, można sobie kupować jakieś różne te. Weźmiemy sobie to. Jeszcze mam dwa punkty. Specjalista, większe obrażenia. Mm, I amunicja, żeby mm, tak jakby ładować tą broń już na maksa. Hajsu mam mało, nie, mam tysiąc czterysta osiemdziesiąt, czyli w sumie na ammo by starczyło. Wiecie co, kupię sobie ammo. Żeby mieć to ammo, po pierwsze, po drugie, żeby przetrwać jak najdłużej. Okej, teraz będą do mnie szli oczywiście. Oj, to mnie denerwuje w tym Extinction, że jeżeli przeładowywuję broń, to jeżeli nacisnę Shift, czyli ten klawisz odpowiedzialny za rozpoczęcie biegu, to nadal ta broń będzie przeładowywana, czyli nie można przerwać tak jakby animacji reloadu, tak jak jest to na multiplayerze. To mi się nie podoba, ale ogólnie Extinction nie jest najgorsze, chociaż zombie nie dorównuje, tak jak mówiłem. A w ogóle fajnie, że coś dodali do tego, do tego M W trzy, czyli do M W trzy, do Ghosts. Bo na początku miał być tylko multi, single i tamten tryb e, survival. Tak samo jak było to w M W trzy, ale fajnie, że wystąpili z taką inicjatywą dodania takiego A K A zombie, można powiedzieć, bo to jest coś, myślę, że na wzór zombie, takie przetrwanie, ale widać, że to im troszeczkę nie wyszło, ale pomysł, pomysł ogólnie jest fajny. A z grą i z tutaj rozgrywką jest troszeczkę gorzej.
Na początku myślałem, że to będzie dosyć ciekawe, ale od jakiegoś czasu już nie mam takiej wiel- tak wielkiego hype'u na gry. Na... Muszę przyznać, że ostatnią taką grą, na którą naprawdę bardzo mocno się napaliłem, było, był Warfighter i rozczarowałem się. Dobra, będziemy chronić tej wieżyczki. Tam biegnie. Chyba tędy wybiegnie, coś mi się tak wydaje. Tak, wow, nawet nie jeden, tylko kilku. Wyzwanie zabij piętnastu pistoletem maszynowym. Musiałbym kupić go najpierw. Czego na razie czynił nie będę. Raz chyba nawet byłem bliski przejścia tej, tej rundy Extinction, ale zginęliśmy chyba na ostatnim tym. Na ostatnim tym gunwie. Yy, nie wiem, co to jest, jakieś gniazdo czy coś w ten deseń. Dokładnego naz- dokładnej nazwy nie znam. W ogóle muszę postawić to i zająć się tymi, tymi. One, jeszcze jeden był. Wow, jeszcze dwóch jest nawet. Kurde, skaczą oni. Go. Dobra, przeszukamy te śmieci. W śmieciach są jakieś hajsy lub jakieś tam różne dodatki. Czasami to się może przydać. Ja mam hajsu, mam trzy dwieście, dobra, czyli kupimy sobie ammo. Full ammo do A K, nice. Kupimy sobie też punkt do skal... Nie mogę kupić, lol, nie mogę kupić perku. A chyba już teraz muszę dwa punkty, jeżeli chcę dalej coś kupić. A mam tylko jeden, no to teraz już rozumiem, okej. Never mind. W ogóle to jest jakiś shotgun, o ile się nie mylę. Tak, jakiś shotgun. Reload, szybciej, come on. W ogóle tutaj można włączyć tą elektryczną bramę, co właśnie te, w tej chwili uczynię. Ginę, czy może nie ginę, ale no ciężko jest, powoli zaczyna robić się naprawdę ciężko. Aż tak mocno ciężko nawet. Chociaż już praktycznie od samego początku jest dosyć ciężko. Szkodzili mi wiertnicę. Wow, w ogóle myszka mi strasznie szybko chodzi podczas celowania. To jest dziwne. Dobra, naprawimy tę wiertnicę. Wow, ale mi, widzicie, jak mi szybko w ogóle myszka chodzi? To, tego nie ogarniam. W ogóle do Ghosta dodali fowa, usunęli zwykłego fowa od graczy, który był w M W trzy i w M W dwa, dodali swojego. Można sobie ustawić pole widzenia, uwaga, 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 dun, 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 aż osiemdziesiąt! G Z Infinity Ward. Zamiast poprawić optymalizację na P C, to oni będą wprowadzali coś, co było wcześniej, tylko oczywiście oni to musieli usunąć. Coś, co było i to nawet było w lepszej formie, bo tam było można sobie ustawić nawet do stu te pole widzenia.
A teraz max do osiemdziesięciu. No ale w sumie lepiej to niż nic. W ogóle zaczęli banować. Wakban, Waka wprowadzili do Ghosts. Nareszcie się obejrzeli po trzech miesiącach, po trzech, czterech. Zależy jak to liczy jeszcze, no dobra, never mind. Anyway. Wow, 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 pójdziemy tam. Tutaj w ogóle jest ten wektor C B R. A tam gdzieś na ścianie jest chyba fal. Nie, nie fal. Jakoś inaczej ta broń się nazywa. Eee, S C dwa tysiące dziesięć, o właśnie, właśnie. To już chyba będzie ostatnie i potem jeżeli to zniszczymy, to to będzie kolejna część i tamta już chyba będzie ostatnia. Dobra, przeszukamy sobie to. Co znaleziono? Flarę, tak? Dobra, wezmę sobie flarę. Rzucić flarę. To chyba coś takiego jak reanimacja, gdy gra się solo na zombie. Można sobie jej użyć. I gdy zginiemy, to po prostu odrodzimy się w tym miejscu. Coś mi się tak właśnie wydaje, nie wiem, nie wiem. Naprawdę, ale takie mam przeczucie, że coś właśnie w ten deseń to działa. W K S, to jest chyba snajperka, nie? Nice, i w ogóle pistoletu nie mogę wymienić. Muszę grać z tym P dwieście dwadzieścia sześć, no ale cóż. Bo teraz chyba skorpiony się pojawią. To się tak nazywa, no, skorpiony. Okej, sobie zrobimy tak. Reloadować za bardzo nie mogę, więc... Wow, po co ja w ogóle chciałem to zrobić? Próbowałem. W ogóle strzelanie chyba też to osłabia. Oni będą do flary lecieć? Czy, czy, czy co? Nie wiem. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa flara, naprawdę, naprawdę nie wiem. Ona chyba zwabia ich. To jest fajny motyw. <laughs> Bez kitu, ona chyba zwabia ich. Ale już się skończyła niestety. Czyli, czyli już wiem, o co chodzi z flarą. Fajny motyw, naprawdę fajny motyw. Odwraca uwagę tych... Tych e, kosmitów. W ogóle, wow, coś... So, Solfam znalazłem! Nice! Solfam O P. Pozdrawiam tej Eru. W tym momencie przy tym Solfamie, skoro jesteśmy przy Solfamie. Okej, co ja miałem w ogóle zrobić? Miałem coś zrobić. Czemu nie mam jeszcze szybszego reloadu? To mnie ciekawi, bo już mam chyba tego Stalkera na trzecim poziomie. Okej. Tak, i jeszcze tam jest. Tak, dokładnie. Wow, wow, wow.
No ammo, out of ammo. Kupię sobie tutaj wepra, tak, wepra sobie kupię. O, jeszcze sporo. Sporo H P ma jeszcze to gniazdo. Naprawdę duże jest, bardzo duże to gniazdo jest, kurde. Wow, wow, gdzie? Jak mi w ogóle myszka chodzi? Czy wy to widzicie? To jest właśnie mój komputer i nagrywanie na nim czegokolwiek. W sumie nie czegokolwiek, ale Ghost się pałę pod względem optymalizacji, więc jest troszeczkę lipnie się go nagrywa. Zginę. Wiedziałem. Tutaj nieźle mnie obsiadli pod koniec, zaatakowali mnie nieźle. No, no, no. sto czterdzieści ofiar. Mogło być lepiej, ale grałem po pierwsze solo, po drugie też za bardzo nie ogarniałem. Myszka mi w ogóle wiksowała, co się dzieje. Dobra, never mind, anyway. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że to Extinction wam się spodobało. Nie będę kupował reszty D L C, więc więcej mapek raczej u mnie nie zobaczycie, być może zobaczycie jeszcze za jakiś czas tą właśnie, być może też powrócę do nagrywania zombie, napiszcie mi, co o tym w ogóle sądzicie, co sądzicie o live w komentarzach, ja myślę właśnie, że tak, że troszeczkę lipnie mi one wychodzą, ale cóż, e, powiedzcie lepiej mi o tym, jak to wam się podoba i cóż, do następnego, trzymajcie się, na razie, cześć, hejka!